Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Prosiliście, abym jeszcze raz pokazał, czym i jak ostrzę moje narzędzia. Zacznijmy od tomahawka. Kamień hajdu, gradacja 280. Co jest ważne w ostrzeniu zarówno tomahawka, jak i siekiery. Swoją siekierę ostrzę dokładnie w ten sam sposób. Ważne jest, aby nie odbijało się światło od ostrza. Jak się odbija światło od ostrza, to znaczy, że jest za bardzo zebrane i będzie się łamało. Ważną rzeczą jest też to, aby po przejechaniu palcem nie było tutaj z jednej ani z drugiej strony zadry, ponieważ będzie się ostrzyło nierówno. Kamienie hajdu to kamienie węgierskie o różnych gradacjach. Teraz kamień hajdu 400, o gradacji 400. Kamienie hajdu trzeba sobie podzielić, pomnożyć razy 2, czyli jeżeli to jest 400, to normalna osełka to jest 800, diamentowa na przykład. Kamienie hajdu mają twardość diamentu.
Bardzo rzadko ostrzę siekierę, niemniej ostatnio używam dość dużo tomahawka. Ten tomahawk już się stępił. Teraz kamień hajdu o gradacji 600. Czym wolniej ostrzycie, tym uzyskacie wyższy połysk na ostrzu. Ostrzymy oczywiście pod włos i kamień hajdu gradacji 1200. Teraz sprawdzimy, czy nie ma zadziorów i natrzemy kawałek skóry pastą polerską. Po co? Po to, żeby wypolerować ostrze z włosem. Sprawdzimy, czy działa.
Jak najbardziej, jak najbardziej tak. Tomahawk naostrzony, gotowy do pracy. Zabezpieczymy ostrze i odkładamy, ponieważ jutro las. Kolejną sprawą jest nóż. Nóż typu Victorinox czy scyzoryk, ostrze na osełce Fallkniven DC4. Jest to najlepsza osełka, jaką do tej pory udało mi się zdobyć. Posiadam dwie takie osełki. Gradacja jest 25 mikronów podawana przez producenta. Odpowiada to gradacji chyba 600 diamentowej. Oczywiście osełka diamentowa. Po osełce Fallkniven wystarczy delikatnie przejechać, zachowując kąt ostrzenia pod swoją rękę. Przynajmniej ja tak robię. Niektórzy zachowują kąt ostrzenia taki, jak daje producent. Później różnie to jest. Tutaj jest szafir, kamień ceramiczny i oczywiście na koniec pasta polerska. Czy nożyk tnie? Już sprawdzimy. Tnie wyśmienicie, jak widać. Dobra. Teraz drugie ostrze tego scyzoryka, które przydaje się bardzo, na przykład do prac precyzyjnych. Ostatnio robiłem nim guziki do torby swojej.
Obieram nim bardzo często ziemniaki. Szlif płaski generalnie podobno ostrzony jest na 15 stopni, ale zapomniałem niestety kątomierza. Tak więc nie sprawdzimy, na ile jest stopni ostrzony. Mądrale piszą, że 15. Ja ostrzę każdy jeden nóż pod swoją rękę. Czyli dokładnie ostrzę nóż w taki sposób, w jaki nożem tnę. Ok. Druga osełka Fallkniven jest nowsza. Nie jest jeszcze pozapychana bardzo i leży sobie na razie w przyborniku na osełki. Kolejnym nożem jest Esee. Też szlif płaski. Producent zaleca ostrzenie na 15 stopni. Jako że tu jest troszeczkę złamany szlif przeze mnie, przerobiony, więc bardzo cenię rady producenta, niemniej bardziej cenię swoją intuicję i swoją dłoń i swoje umiejętności. Aczkolwiek producent tego noża zapewne ma umiejętności 100 razy większe od moich. Niemniej jednak każdy ma prawo inaczej ciąć nożem. W przypadku Esee ostrzę go na dwóch skórach. W zasadzie poleruję go na dwóch skórach. Pierwszą skórą no to jest skóra z pastą polerską.
Natomiast drugą skórą jest skóra bez pasty polerskiej. Dłuższa skóra, na której ostrze może się, kolokwialnie mówiąc, rozpędzić. Ale po co dłuższa skóra? Po to dłuższa skóra, żeby naostrzyć nóż w każdym miejscu. Czy Esee tnie? No jak widać tnie. Kolejnym nożem, w zasadzie wiele noży, które posiadam, to są noże skandynawskie. Skandynawskie noże są łamane na 27 stopni według znawców. Niemniej najlepiej ostrzyć je na 0, czyli na 27 stopni, 25, 27, zależy jaki model. Ale przeważająca większość z tego, co czytałem na różnych forach producenckich, to jest właśnie 27 stopni. Fallkniven ma to do siebie, że doskonale zbiera i tutaj nie trzeba przykładać żadnej siły tak naprawdę do tego, aby sobie nożyk naostrzyć. Oczywiście musicie mieć pełną świadomość tego, żeby uważać, ponieważ możecie sobie zaciąć palec, a nie jest to przyjemne, bo nóż, który idzie pędem, potrafi wejść naprawdę głęboko. To jest Mora, którą bardzo lubię, projektu, czy współprojektowana, może tak, przez pana Raya Mearsa, model 510. Bardzo sprytny nożyk. Ktoś kiedyś powiedział mi, że nie ufa morze i nie zabrałby mory.
No wiecie, to co mówiłem kiedyś w moim materiale jest dalej aktualne. Gdzie byś nie zabrał i jakie są twoje preferencje. No, jeżeli idziesz na koniec świata z jednym tylko nożem, bez żadnego innego narzędzia, no to <clears throat> może byś i mory nie zabrał. Natomiast znam ludzi, którzy przeszli pustynię z Victorinoxem. Jeżeli idziesz do lasu i masz piłę, siekierę, no to nie widzę powodu, aby nie zaufać nożykowi typu Mora. Jeżeli idziesz w góry i szukasz lekkiego noża, który jest w stanie sprostać w miarę ciężkim zadaniom i masz ze sobą na przykład Victorinoxa z piłką, to myślę, że będziesz zadowolony. Ale idąc w góry i mając na przykład piłę Bahco, czy jakąkolwiek inną i morę, i tak nie rozpalisz ogniska w górach, bo nie wolno. Więc jeżeli idziesz do schroniska i chcesz sobie zebrać na przykład smolnych szczapek trochę po drodze, to mora jest wystarczająca. Oczywiście człowiek, który mi to powiedział, nie jest dla mnie żadnym autorytetem w dziedzinie noży. Jest to człowiek, który kupuje drogie noże po to, żeby je mieć. Niekoniecznie po to, żeby z nich korzystać. Dlatego też taką odpowiedź wkładam ad acta. Mora, jak widać, też tnie. Także